Starcie dwóch ostatnich mistrzów Polski na remis. Lech Jagiellonia 2-2. Ci, którzy ostrzyli sobie zęby właśnie na to starcie dwóch ostatnich mistrzów Polski, po pierwszej połowie mogli być rozczarowani, bo piłki nożnej w piłce nożnej nie było zbyt wiele, ale Jagiellonia w trzeciej minucie doliczonej pierwszej części gry zdołała wyjść na prowadzenie, wykorzystując błąd zbiorowy piłkarzy Lecha Poznań. Jesus Imaz wyprowadził gości na prowadzenie, ale tuż po zmianie stron, dosłownie 15 sekund po tym gwizdku rozpoczynającym drugą część gry, Leo Bengtsson wykończył też świetną akcję zespołową Kolejorza i było już szybko 1-1, no ale równie szybko Jagiellonia znów odpowiedziała. Oskar Pietuszewski, gwiazda Jagiellonii, młoda gwiazda Jagiellonii, tutaj wyprowadziła ponownie byłych mistrzów Polski na prowadzenie, ale Lech naciskał, Lech próbował, Lech wyglądał zupełnie inaczej niż po tej czerwonej kartce w starciu z Rakowem Częstochowa. Bardziej przypominał tego Kolejorza z pierwszej części gry i dopiął swego, wywalczył rzut karny, a ten na gola zamienił Mikael Ishak w 59 minucie. Wcześniej Szwed, kapitan Kolejorza, uhonorowany przez Piotra Rutkowskiego specjalną armatą, no bo 100 goli w barwach Kolejorza zdobytych przez Mikaela Ishaka warte było odnotowania, nagrodzenia, uhonorowania właśnie kapitana Kolejorza. Lechowi w końcówce brakowało nieco cierpliwości, trochę jakości, trochę wszystkiego, także nawet i szczęścia. No i ostatecznie ten remis 2-2 został dowieziony do samego końca. Myślę, że Lech może być bardziej niezadowolony z tego remisu niż Jagiellonia, choć podobnie jak zresztą w środę oba zespoły miały swoje możliwości, by 3 punkty na swoją szalę przechylić. W czwartek Lech zagra z kolei z Rapidem Wiedeń. To początek tej europejskiej przygody w Lidze Konferencji. Pierwszy gwizdek o 18:45, a i o Rakowie, i o Jagiellonii, i o Rapidzie będziemy mówić we wtorkowym magazynie Fan Club Studio, na który już teraz zapraszam.